Luzujemy wszystkie sprychy, odkręcamy w odwrotną stronę, jak zegarek chodzi. Mamy wszystkie sprychy poluzowane w koło na całej obręczy. Ja wszystkie sprychy poluzowałem, żeby było troszkę gwintu widać. 2-3 zwoje. Bo będę używał wiertarki, ale jeśli ktoś nie używa wiertarki z taką specjalną końcówką, no to może tak powykręcać, żeby było mniej więcej pół gwintu widać. Bierzemy sobie drugą obręcz, przykładamy do drugiej, taśmą łapiemy w kilku miejscach. I muszą być dwa nyple obok siebie. Tutaj mamy wiertarkę, taką specjalną końcówkę, żeby nam się dobrze wykręcało. Dobra, i tutaj mamy tą właśnie sprychę. Tą trzeba wymienić. Dobrze, jak ta właśnie sprycha jest poluzowana, to sobie możemy klucz wsadzić. Wykręcamy, cyk. Letko tutaj łapiemy, żeby nam obręczy nie porysowało. Tutaj wyciągamy, możemy się takim sprzętem posłużyć, żeby nam do środka nie wpadło. I teraz kiedy wkładamy do obręczy, to dobrze użyć na przykład takiego szpikulca, żeby nam do obręczy nie wpadło. Tutaj mamy cyk. Bierzemy. Wszystko pokazuję w zwolnionym tempie. To kiedy mamy już wszystkie nyple przyłapane w koło, lekko się na razie tam trzymają, to możemy sobie te tasiemki ściągnąć. To zaraz będziemy robili wstępne naprężenie sprych. Już nie trzeba wszystkich sprych od nowa wkładać. Fajna metoda, bo można dużo czasu zaoszczędzić, nawet jak ktoś się nie zna, koło pobudować, żeby wiedział, jak to wycentrować. Dokręcamy. I teraz dokręcamy do momentu, aż wiertarka skończy kręcić. I tu jest taki mały ogranicznik na końcu, że nie da się dalej. To teraz sobie wszystkie sprychy napinamy po tyle samo obrotów. Tutaj sobie dokręcamy do tego momentu, aż nam się gwinty schowają.
Teraz mamy wszystkie sprychy dobrze ponapinane z odpowiednią siłą z dwóch stron. Ale to jest na razie takie wstępne napięcie. Zaraz weźmiemy centrownicę, będziemy dalej tylko oprostować. Teraz sobie ustawimy przyrząd, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu obręcz ma bicie góra dół i na boki. Do tego momentu przybliżamy, aż tak troszeczkę lekko zacznie trzeć. Nie musi mocno trzeć. Dosłownie troszeczkę trzeć, albo czasami nawet nie musi po prostu dotykać, tylko jak już będę to centrował, to będę wiedział, w którym miejscu w dół ucieka. Mamy teraz wstępne naprężenie sprych. Większy sprych jest dosyć mocno ponapinane z dwóch stron. To jest ok. Ale kiedy chcemy na przykład takie koło wycentrować, bo to nie znaczy, że są sprychy z odpowiednią siłą ponapinane wszystkie jednakowo, to będzie koło proste. I zobaczcie, co teraz jest. To koło nie jest już proste. Bo czasami jak się właśnie tak zrobi taką przekładkę obręczy po wstępnym naprężeniu, czasami jest bardzo mała taka korekta. Może być czasami na boki bicie, kilka na przykład milimetrów i kilka milimetrów góra-dół, ale akurat w tym wypadku to jest góra-dół, bardzo duże bicie. Żeby to właśnie zlikwidować, no to muszą być sprychy poluzowane. Nam się nyple poobkręcają. Jak skończę, to wam pokażę. O, tutaj obręcz idzie w dół. Widać się bierze. A tutaj te sprychy napinamy na tej odległości. I kręcimy w odwrotną stronę, jak zegarek chodzi. Będzie napinamy. No i możemy sobie robić na początku po pół obrotu. O. Tutaj obręcz idzie do góry, no to tutaj nie napinamy. Dobra, lecimy dalej w koło. Cyk. No tutaj zaczyna w dół teraz iść. No to sobie kręcimy 4 albo 6 sprych na takiej długości. Do tego momentu, aż obręcz zacznie nam do góry iść. Już tu nam do góry idzie. Dobra, tutaj nie napinamy. Co my teraz możemy zrobić? Jak mamy dalej bicia i tutaj kręciliśmy tymi sprychami, żeby je ponapinać, Ale jednak oni są na przykład mocno ponapinane. Już nam ta obręcz dalej do góry nie pójdzie, bo jest mocno ponapinana. To co w takim wypadku zrobić? No to tak, kręcimy sobie kołem i tutaj widzimy, gdzie jest w dół. No to już nie kręcimy tymi sprychami wszystkimi, żeby je ponapinać, żeby obręcz nam do góry poszła. Tutaj widzimy, że po prostu nam w dół ucieka. Czy to widać? Bo tu gdzie nam się obręcz na przykład podnosi mniej więcej od tego momentu, że widać, że ona już tutaj do góry idzie, no to te sprychy trzeba poluzować. Te wszystkie sprychy luzujemy, tu gdzie obręcz idzie do góry i ona wtedy nam opuści się do dołu. W koło wszystkie sprychy poluzowałem. Zobaczcie, o teraz jest duży luz na wszystkich sprychach. I będzie nam fajnie właśnie robić jajko. I czasami jak właśnie w przyszłości będziecie wasze koło centrowali, będzie takie na przykład bardzo duże bicie, góra-dół, dosłownie na pół centymetra. No tak będą wszystkie sprychy ponapinane, no to to graniczy z cudem, żeby takie koło zrobić, żeby właśnie tego góra-dół nie było. Muszą być poluzowane, wtedy mamy dużo większą manipulację. Tu mamy już jajko poprawione, już jest dużo lepiej. Teraz się skupimy, żeby zrobić boki i jajko jednocześnie. No i koło zrobione, chodzi bardzo fajnie.